Dzień dobry. Dzisiaj testowanie osłony na nóż z funkcją obierania. Jest ona w takim opakowaniu. Jeszcze na razie nie jest dostępna w sprzedaży, ale można ją dostać za polecenie zakończone zakupem. Dobra, zaczynamy od nakładania osłony. W sumie bardzo łatwo się ją nakłada, ale pokażę w ten sposób. Tutaj to ostrze, które mamy do góry, w ten sposób i musimy usłyszeć taki klik. Ok. Możemy ją nałożyć tak, już z nałożoną osłoną. Osłona tutaj sobie już siedzi. Albo w ten sposób zwracamy uwagę, żeby tutaj ten nóż był u góry. I klik. I osłona jest nałożona. Zajrzę. O, słyszeliście? Klik i osłona jest już. Należy właśnie zwracać na to uwagę, żeby osłona była dobrze nałożona, żeby później jej nie porysować.